Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z prawdziwego życia. Dzisiaj już zaczynamy z naszą Suprą, wkurzają was te powiadomienia. No ale co, w poprzednim odcinku pozdrawiam wszystkie osoby z komentarzy i dodajemy 111 zł, bo pamiętajcie, że jedna łapka w górę to 10 zł dla naszego Martina, ale patrzcie, jaki boost to auto ma. 180. Tyle dobrze, że licznik mamy. I widzowie, pamiętajcie, że ja coś mówiłem o tej firmie, no tej naszej z Dwaynem. Dzisiaj składam wypowiedzenie. Położę na biurku, bo to jestem współwłaścicielem, ale mogę złożyć wypowiedzenie. No i jedziemy teraz tam. Wchodźcie na link do rekrutacji, do naszej ekipy. Będę bardzo wdzięczny. I za niedługo też będzie event prawdziwego życia, bo są święta. Będą dwa, tak będzie taki jeden fajny eventowy live i odcinek. A teraz w ogóle to ja nie wiem, gdzie ja jadę. Ale dobra, źle pojechałem. Wiem o tym. No debil. Musimy... Trochę czasu minie, zanim my dojedziemy.
2 hours later.
Widzowie, no i co? Mamy tutaj wszystko. No i co? Kładziemy. Jedziemy dalej. Teraz jedziemy do naszego domu. Jak to nagrywam, jest 19, więc cicho mówię. Nie wiem dlaczego. No ale co? Zaraz będziemy się widzieć w domu i omówimy sobie kilka spraw. Widzowie, no i co? Wysiadamy. Sorry za ten ukośnik, co tu jest Franklin. No ale nic. Biegniemy sobie tutaj. Pochillujmy trochę bombę i widzowie tak. Pierwsza sprawa jest taka, że ja jeszcze ankietę zrobię, bo mogę już tworzyć posty, bo YouTube dał taką opcję. YouTuberom chyba po 100 subskrypcjach. Tak, z tego co wiem, to chyba tak. Albo od początku, nie wiem. Ale widzowie tak. Albo sprzedajemy dom, bo nam tu zabrali auto. I albo zostajemy w tym domu, zależy od was. Bo mało, mało czasu spędzamy tutaj.
I widzowie, kupujemy może pieska jakiegoś. Musimy pomyśleć nad pieskiem. By było bardzo fajnie. Ale dobra, widzowie, jeszcze może polećmy do naszego nielegalnego biznesu. I dobra, jedźmy sobie. Dobra. No i co? O, co? To ja, twój brat Timer. Chcesz zobaczyć śmierć Kamila Kantony? Co? Wysyłam ci współrzędne, przyjedź. Co jest? No faktycznie, Martin ma brata. Ale co? O Jezus. Dobra. Ty, jedziemy. Kamil wpadł w ty. A może to ten nasz brat zabrał nam to auto? Dobra, nie, jedziemy zobaczyć. Śmierć Kamila. Kurde, rozwalam to auto. No ale co, śmierć Kamila? Co jest? A może to jakiś bait? Oby. No ale faktycznie wszystko się zgadza. Martin ma brata Timera. No ale... Co? Co? Dobra, jedziemy zobaczyć tam. Dokładnie to jest w tej szopie. W okolicach Grapseed. No więc chwilę będziemy jechać. Dobra, mapa nam się nie ładuje. Normalnie pięknie. O, załadowała się. To jest tutaj w tej szopie. To jest chyba tutaj, nie, tutaj. Dobra, jedziemy. Widzowie, co? Co się stało? Lecimy tam. Dobra, widzowie, dojeżdżamy. Ty, tu lotnisko jest. Zapomniałem, dobra, ale jedziemy. Ty może... Ale nie. Najgorsze jest to, że my nie mamy nikogo takiego, wiesz, żeby sprawdzić. To co to za króliki? Dobra. Dobra. Co? Następne współrzędne dostaniesz jutro. Co? Ale dobra, dojechałem tu. Tutaj gdzieś jest Kamil.
Co jest? Ej, a jak ty, no bo jakby... Nie, no musimy uratować go. To jest nasza mordka. Dobra, musimy tak. Zadzwonić do Johnny'ego, do Dwayna i musimy to jeszcze do baseballa. Jak nie wiecie, kto to jest baseball, to... O kurde, to musicie wpaść do Dienka, aka Johnny'ego, zobaczyć. On tam z nim kręci te biznesy. I jeszcze Lukę. Luka nam sprawdzi naszego brata, czy on jest w coś zamieszany, bo brat faktycznie nie był od... Jak Martin miał 10 lat, to ten brat jego wyjechał gdzieś i teraz on się tu kręci. Kurde, widzowie, powiem wam, że słabo jest. Kurde, mieszamy się w jakieś totalne, ale <laughs> tylko najgorsze jest to, że Luce ukradliśmy BMiacza, ale dobra, dobra widzowie, nie. To też nie jest śmieszne. Oddamy mu najwyżej. Albo się z nim dogadamy. Jak nam zrobi widzowie tego timera naszego brata, to oddamy mu to auto. Będzie pasować, tak? No bo Kamil może zginąć, ale za co? Ej, a on nam jeszcze mógł zabrać naszego Merola. Ej, może być słabo. Bardzo. Ten nasz brat timer jest naprawdę. Dobra, widzowie. Za niedługo będą też dłuższe odcinki. Ja się z wami żegnam. Nocujemy tu gdzieś. Szukam też miejsca na jakichś dachach. Widzowie, żegnam się z wami, no. Co tu się podziało? No naprawdę możemy stracić przyjaciela. Musimy wtoczyć to Johnny'ego, Dwayna, Baseballa i Lukę. Oni nam na pewno pomogą. Uuu, i no co, widzowie, będzie trzeba im też zapłacić za tą akcję, ale nie, ja właśnie chcę, żeby nie zabijali naszego brata, żeby z nim porozmawiać w ogóle. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, no i co? Sayonara.